Czy Daredevil widzi jak nietoperz? Ostatnio poopowiadaliśmy sobie, jak radarowy zmysł jest przedstawiany w komiksach. Pora, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, czy tak naukowo lub pseudonaukowo ma to trochę sensu. I posłużymy się materiałem źródłowym, m.in. z Daredevil, znowu w czerni, Charlesa Soula, który jest świeżutko wydany na rynku polskim. A jako długoletni fan tej postaci muszę przyznać, że bardzo lubię, kiedy ktoś eksperymentuje z tą postacią i daje nam coś nowego albo w innej konwencji, jak robił to Waid. Niemniej jednak bardziej lubię, jak ktoś powraca do motywów, które są mi bardzo dobrze znane. Nieco bardziej mroczne i nieco bardziej kojarzące się z Daredevilem, tak ogólnie. W każdym razie do rzeczy. Jeżeli chodzi o radarowy zmysł, to bardzo często jest on kojarzony z czymś, co nazywamy echolokacją. A echolokację możecie kojarzyć ze szkoły, no bo to jest coś, co istnieje w świecie rzeczywistym. A polega na określaniu położenia przeszkód lub poszukiwaniu obiektów w otoczeniu z użyciem zjawiska echa akustycznego. Echolokacja jest wykorzystywana przez niektóre zwierzęta do nawigacji, m.in. przez nietoperze, które klackają językami i następnie szczytują to, co do nich wróciło po odbitym dźwięku i stwierdzają, jakiej wielkości jest ten przedmiot, jak daleko się znajduje, a nawet na podstawie przesunięcia dopplerowskiego są w stanie stwierdzić, z jaką prędkością się porusza. Podobnie mają też walenie z jakimiś workami powietrznymi. I jak wrócimy do tego, jak radarowy zmysł jest pokazywany, no to rzeczywiście w większości przypadków to są jakieś fale, które mapują rzeczywistość. Tyle tylko, że on nie klacka językiem, ani nie ma worków powietrznych, generalnie nie wydaje z siebie dźwięków. I teraz skoczymy adaptacyjnie jeszcze dalej, no bo Netflixowy Daredevil to raczej nie traci czasu, żeby nam pokazywać, jak działa radarowy zmysł, skupia się raczej na tym, żeby powiedzieć, co Daredevil jest w stanie dzięki jego użyciu osiągnąć. Natomiast właśnie w Daredevilu tym z Benem Affleckiem jest dużo scen, które pokazują, jak on niby działa. I to są generalnie dźwięki. Spada kropla, uderza, rozchodzi się fala dźwięku i rysuje niejako w głowie Daredevila cały obraz twarzy Jennifer Garner. Bo nie wiem, stoi przy jakiejś metalowej belce i w momencie, kiedy w nią stuknie, to nagle ona mu się cała zarysowuje w głowie razem z otoczeniem. Z tym też koresponduje fakt, że lubi sobie w tej wersji spać w wannie z wodą. No bo tu generalnie wyjaśnienie jest takie, że po prostu jego zmysły są bardzo mocno rozwinięte i on słyszy nawet rzeczy, których nie za bardzo chce słyszeć, więc żeby sobie odpocząć, wchodzi do wanny z wodą, ponieważ każdy z nas, jak był dzieckiem, to wie, że najfajniej się dyskutuje z mamą na temat czegokolwiek, jak ma się głowę pod powierzchnią wody. I w tej wersji mamy do czynienia zarówno z sytuacjami, w których to on emituje jakiś dźwięk, żeby szczytać skutki działania tego dźwięku w otoczeniu, ale mamy też do czynienia z sytuacjami, w której natłok dźwięków może spowodować, że on zostanie ogłuszony. I przechodzimy w tym kontekście do jednej sceny z Daredevila znowu w czerni, Soula. Tam jest taki motyw, w którym Daredevil wpada do wody. Generalnie w tej wodzie jego zmysły są mocno ogłuszone i on nie jest w stanie stwierdzić, co się tak naprawdę wokół niego dzieje. Więc stara się strzelać tym swoim grappling hookiem w dno, żeby wywołać dźwięk, który zmapuje mu rzeczywistość. Niestety trafia w bardzo grząskie dno, które nie emituje dźwięku na tyle silnego, żeby wywołał ten efekt. Pewnie normalnie by wystarczyło, gdyby nie ta woda, bo teoretycznie Daredevil słyszy ludzkie bicie serca, jest w stanie rozróżnić poszczególne osoby z jakichś 20 yardów. Nie będę tego przeliczał na system metryczny, to jest bezpośrednio z materiału źródłowego. W każdym razie w końcu trafia we wrak samochodu zatopiony pod tą wodą. I ten klank powoduje już zmapowanie całej rzeczywistości wokół niego, może się swobodnie poruszać. Więc patrząc na to wszystko, echolokacja nie oddaje do końca tego, co robi Daredevil. Bo tak, ma strasznie czułe zmysły, ale w odróżnieniu do echolokacji jest w stanie użyć do zmapowania rzeczywistości dźwięku pochodzącego z dowolnego źródła.
Fun fact, wielokrotnie stwierdzono możliwość wyuczenia osób niewidomych w lokalizacji obiektów znajdujących się w ich otoczeniu po emisji dźwięku, klaskanie, uderzenie językiem o podniebienie, stukanie laską i wsłuchiwanie się w echa dźwiękowe powstałe w wyniku zetknięcia się fali akustycznej z napotkanym obiektem i obserwacji otoczenia w ten sposób. Jasne, to nie działa tak jak u Daredevila, no ale coś jest na rzeczy. Mimo wszystko w tej wersji dalej potrzebujemy jednak źródła dźwięku, które sami emitujemy. A w większości przypadków wydaje się, że Daredevil tego nie potrzebuje. Natomiast w sytuacji jakiegoś natłoku dźwięków czy pewnego rodzaju ogłuszenia ilością dźwięków, to to skupienie się na jednym dźwięku, najlepiej dźwięku emitowanym przez niego samego, jest zwykle tym, co rozwiązuje problem.